Dzień dobry, Anna Myćka, witam w programie Gość Dnia, a w naszym studio dzisiaj gościmy profesora Zygmunta Łukaszczyka z Politechniki Śląskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, witam.
Panie profesorze, już niedługo studenci zainaugurują nowy rok akademicki. I zatem myślę, że mogę pana zapytać, a pan może nam coś zdradzi, jakie te kierunki na Politechnice Śląskiej cieszą się największym zainteresowaniem w tym tegorocznym naborze.
No, tegoroczny nabór w zasadzie już się kończy. Jeszcze jest to ostatni moment, kiedy można zarejestrować się, ale to w zasadzie już jest finał finałów. I kierunki, które dzisiaj, zresztą to są kierunki o charakterze wyboru przez studentów jednak ogólnoświatowych, takie jak w pierwszej kolejności technologie informatyczne. W pełnym tego słowa znaczeniu technologie informatyczne to wszystkie kierunki związane z informatyką, takie jak oprogramowanie, analiza danych, cyberbezpieczeństwo, no i sztuczna inteligencja. No, co by o tym nie powiedzieć, ale przed tym nie uciekniemy, wręcz to goni albo nas wyprzedza. Dodam jedną rzecz, że mając informację o dzisiejszym programie, ostatnio korzystam z czatu GPT.
Tak, to jest bardzo popularne teraz.
Tak, i zadałem to pytanie, jakie kierunki na świecie cieszą się największą popularnością.
<laughs>
I co się okazało, że to jest zbieżne. Technologie informatyczne, następnie medycyna, biznes i zarządzanie, czy kierunki inżynieryjne takie jak mechanika, elektronika, inżynieria chemiczna. To są te kierunki, które przyciągają największą rzeszę studentów, oprócz tych kierunków tradycyjnych, takie jak budownictwo, architektura, czy też transport, logistyka. To są kierunki, które są kierunkami dzisiaj bardzo wziętymi i wielu studentów właśnie zapisuje się na te kierunki studiów.
Ja mam nadzieję, że studenci nie kierują się tym czatem i nie pytają go, jaki kierunek mam wybrać i czat mu mówi, jaki ten kierunek wybrać. <laughs>
Nie, nie, czat, czyli to generowanie takich automatycznych odpowiedzi na podstawie zbioru danych, czyli tej big data, inaczej mówiąc, to zbiera informacje z całego świata i generuje tylko odpowiedź taka, jaka jest wcześniej wprowadzona, czyli analizuje dane wprowadzone, ale żeby być takim ogólnoświatowcem, wartało zadać czatowi to pytanie.
A czy zauważył Pan jakąś zmianę no, tych najczęściej wybieranych kierunków, na przykład porównując do roku poprzedniego? Czy to jest bardzo podobne?
Tak, to się zmienia. Generalnie się zmienia, że młodzi ludzie po maturze, no już w zasadzie nie tacy młodzi, ale są świadomi wyboru tego wybranego swojego kierunku. Z tego względu, że oczekują również po zakończeniu tej edukacji zakończonej tytułem inżyniera czy magistra inżyniera na Politechnice, oczekują również i na pracę w tym zawodzie, tak? A dzisiaj technologie informatyczne no, mają jakby największe wzięcie z punktu widzenia tego, że te technologie informatyczne stosowane są wszędzie, łącznie z medycyną.
Wszędzie. Mhm. No tak, to prawda. Chciałam zapytać jeszcze, czy właśnie, bo wspomniał Pan, że tegoroczny nabór już się kończy, no i czy on okazał się sukcesem? Można tak powiedzieć?
To jest pewien trend ogólnokrajowy.
Mhm.
Jeżeli chodzi o liczbę studentów w proporcji do roku ubiegłego, obserwujemy taką stabilizację, nawet z lekkim przyrostem w tym roku. Dla przykładu Politechnika Śląska zdecydowała się za zgodą Ministerstwa Nauki o uruchomieniu kształcenia w filii w Rybniku Politechniki Śląskiej i w tym roku rozpoczynamy kształcenie na kierunku logistyka, szeroko rozumiana, a ja osobiście chciałbym, aby po zakończeniu pierwszego stopnia był drugi stopień w kierunku logistyka miejska. No, proszę zauważyć, że de facto to wszystko dzieje się w konkretnych miejscowościach, w konkretnych gminach, a Rybnik jako stolica subregionu zachodniego ma ku temu najlepsze warunki.
Mhm. Właśnie miałam zapytać o te zmiany, czy właśnie Politechnika Śląska wprowadza jakieś te zmiany kształcenia właśnie studentów. Wspomniał Pan już o tej logistyce, czy jeszcze coś jest innego?
No, ważne jest to, że Politechnika Śląska idzie za trendami albo często nawet wyprzedza, ponieważ jest uczelnią badawczą w ramach programu Inicjatywa Doskonałości. Uczelnia Badawcza jest jedną z 10 w kraju i jedyną w województwie śląskim, która realizuje ten program. Na to ma specjalne również i fundusze i jest uczelnią międzynarodową, o statusie międzynarodowym, stąd też te relacje z uczelniami zagranicznymi są tutaj bardzo ważne. Wspomnę, że dzisiaj akurat odbywa się panel ekspertów, którzy oceniają tą realizację tej inicjatywy Uczelnia Badawcza, w której jest Politechnika Śląska. I to się odbywa w sposób bardzo taki, powiem kolokwialnie, namacalny, ponieważ odczuwają to przede wszystkim studenci i absolwenci, którzy są dobrze przygotowani do pracy w konkretnych przedsiębiorstwach czy konkretnych zakładach.
No to jest bardzo ważne, prawda?
Oni tak, bo każdy się kształci nie tylko po to, żeby zdobyć wiedzę, ale również, żeby wykorzystać tą wiedzę w konkretnym zakładzie.
Dokładnie tak.
My również stosujemy tą zasadę i tych praktyk w zakładach pracy.
Mhm.
To jest ważne z punktu widzenia tego, że młody człowiek, student nabywa już od razu praktykę, czyli wchodzi jak nóż do masła, kolokwialnie mówiąc, co by to nie oznaczało, w tym zakładzie pracy czuje się już bardzo swobodnie. Natomiast jeżeli chodzi tylko i wyłącznie po zakończeniu studiów do zakładu, to on się tam de facto tego zakładu uczy.
Mhm. No tak, no bo wiedza jest ważna, powiedzmy sobie szczerze, ale ta praktyka najważniejsza.
Praktyka, no zderzenie teorii z praktyką musi być.
Tak.
Zderzenie teorii z praktyką, studenci są nafaszerowani tą wiedzą najnowszą, najlepszą wiedzą. Powinni to umieć separować.
Mhm.
Ja tutaj wspomnę tylko takiego człowieka renesansu, Michała Anioła, jak uczył studentów rzeźby, to każdy się go pytał: mistrzu, jak ty to robisz, że ty pięknie rzeźbisz?
Mhm.
A on mówi: ja tylko odrzucam to, co jest niepotrzebne. To też każdy z nas powinien się w tym jakby koszu informacji potężnym umieć również odseparować to, co jest mu potrzebne, a to, co nie.
Uczelnia też wprowadza kształcenie w trybie elastycznym. No właśnie, jak to ułatwi życie studentom?
No, są tak zwane przedmioty wybierane. Student może określić sobie, który przedmiot wybiera i z którego przedmiotu korzysta, na które wykłady chodzi, których wykładów słucha. Również studenci pierwszego roku będą mogli, czy mają możliwość przenieść się na inny kierunek bez nadrabiania różnic programowych. To jest idealne, to jest ten efekt takiego elastycznego podejścia dla studenta, który może stwierdzić, że akurat dzisiaj mu to nie odpowiada, no mówiąc kolokwialnie, pomylił się, tak?
Mhm.
bo zderzył się z inną informacją, może sobie w ramach uczelni zmienić kierunek.
Czy to spodobało się studentom? Taka możliwość?
Są już tego pierwsze efekty, to znaczy są tego przykłady, gdzie studenci pomimo wyboru kierunku X składają tylko wniosek do dziekana danego wydziału, że zmieniają kierunek X na Y.
O.
To jest tylko deklaracja, to jest tylko jeden wniosek i to jest automat.
<laughs> Niedawno Politechnika Śląska na swojej stronie internetowej, można powiedzieć, ogłosiła ranking studiów technicznych. No i które pokazują, że właśnie na drugim miejscu pod względem perspektywy uplasowały się, co ktoś może powiedzieć, że to jest w sumie dziwne, ale takie kierunki jak właśnie górnictwo i geologia. Czy to znaczy, że nadal młodzi ludzie interesują, właśnie młodych ludzi interesuje górnictwo?
A
Jako ta perspektywa przyszłego zawodu?
powiem tak, no, w Polsce mamy wyznaczony kierunek, jeżeli chodzi o perspektywę
Mhm.
górnictwa węgla kamiennego w Polsce, bo o tym górnictwie mówimy. No, Akademia Górniczo-Hutnicza z AGH zrezygnowało z kształcenia w tym kierunku. Myśmy w zasadzie pozostali sami na tym polu.
Mhm.
Natomiast te kadry muszą być zapewnione. No to jest jeszcze określona perspektywa, ale dzisiaj my bardziej idziemy w kierunku takiego trochę uniwersalizmu, w kontekście takim, że dzisiaj górnik to nie już ten rębacz popularny na dole, ale to wysoko wykwalifikowany pracownik o wysokich kwalifikacjach, o umiejętności posługiwania się sprawnymi narzędziami technologicznymi, narzędziami informatycznymi. Stąd łączymy te kwestie górnictwo, informatyka, automatyka, że on był bardziej uniwersalnym i łatwiej, który się łatwiej dostosuje do wymogów.
Jasne.
Przecież technologie górnicze, pomimo tego, że cały czas to kojarzymy z tym czarnym węglem, to są wysoko wyspecjalizowane technologie i wysoko wyspecjalizowane narzędzia adresowane do procesów wydobycia węgla.
Mhm.
Od kombajnu, od przenośników, poprzez układy transportowe, logistyczne. To przecież to jest dzisiaj taki ogromny rozwój i ogromny postęp, że trudno to porównywać z tym, co było nawet 10-15 lat temu.
Mhm. No a czy ten fakt, że właśnie no, stopniowo wygaszają te polskie kopalnie, no takie już całkowite wygaszanie ma odbyć się w 2049 roku, czy to odstrasza studentów, czy nie?
No każdy sobie zadaje pytanie, jeżeli ja dzisiaj podejmuję naukę, tak, no to Przynajmniej te 7 semestrów z tytułem magistra inżyniera, no to jest 5 lat.
Mhm.
Jeżeli dodam, tam muszę przez te szczeble kariery przechodzić, to czy zadają kolokwialnie sobie pytanie, czy ja dotrwam do emerytury, tak? No, to jest naturalne pytanie, które sobie zadają, stąd też dzisiaj obserwujemy lekki renesans tych kierunków, nazwijmy to okołogórniczych. I to zainteresowanie jest z punktu widzenia właśnie łączenia takiego interdyscyplinarnego albo międzydyscyplinarnego w zakresie górnictwa, ale nie stricte zawodu górnik, inżynier górnik, ale inżynier specjalista górnik.
No jak Pana zdaniem, czy to odchodzenie właśnie od węgla i zamykanie tych kopalń to dobra decyzja?
No dzisiaj obserwujemy jednak to, co się dzieje na zewnątrz. Widzimy, dzisiaj mamy 20 września, tak, 20, a temperatura na zewnątrz 25 stopni. Jeżeli popatrzymy parę lat do tyłu, tego nie było, tak? Widzimy, że nie ma takiej zimy surowej, jak kiedyś była. Generalnie zmienia się klimat. I to ocieplenie klimatu jest, i to każdy zauważa. W związku z tym musimy walczyć z efektem cieplarnianym, a więc musimy walczyć również i z ilością emisji dwutlenku węgla, metanu, tego, co się przedostaje do atmosfery i tworzy tą warstwę taką, która podwyższa nam temperaturę, średnią temperaturę na Ziemi. Poza tym kwestia ochrony środowiska, ekologii. My mamy coraz bardziej doświadczone społeczeństwo i uczulone na te kwestie środowiskowe. No ale musimy na to popatrzeć z punktu widzenia tego, że to odchodzenie od węgla w perspektywie czasu w Polsce jest faktem.
A co z tą transformacją energetyczną? No, czy zdążymy się dostosować do tych właśnie unijnych wymagań?
To znaczy tak, patrzmy na to przez pryzmat taki bardzo namacalny, praktyczny. Jeżeli chodzi o kwestię energetyki, znaczy energii pochodzącej z energii wodnej, tak, to tutaj u nas w Polsce tego nie będzie, znaczy to są śladowe ilości, tak. Mamy jedynie energetykę odnawialną ze słońca, tak, i z wiatru.
No właśnie, czy my jesteśmy gotowi na te odnawialne źródła energii? Bo z tą fotowoltaiką też jest różnie.
Znaczy, może inaczej. My mamy coraz więcej świadomości, że nie ma od tego ucieczki, że świat idzie w tym kierunku i my też musimy iść i podążać za tymi wyzwaniami Europy i wyzwaniami świata.
Mhm.
I to się dzieje w sposób namacalny, ale też z drugiej strony musimy zdawać sobie sprawę z tego, że nie jest tak łatwo zastąpić energetykę cieplną, tak, czyli energetykę opartą na węglu kamiennym czy węglu brunatnym, z dnia na dzień na energię ze słońca czy energię z wiatru, albo energię z atomu, albo energię z wodoru.
Mhm.
To jest proces, który wymaga dobrych kadr i wracamy do kształcenia, dobrych kadr, najlepszych technologii, no i stety czy niestety, ale ogromnego zaangażowania finansowego.
No właśnie, o ten nakład chodzi.
I to musi się przerodzić w program energetyki dla Polski, ale taki faktyczny, który wiąże możliwości, wiąże technologię, wiąże kadrę. Gdyby dzisiaj zadać pytanie, czy jesteśmy przygotowani do energetyki atomowej, no każdy powie, no coś się tam dzieje, bo coś słyszał albo gdzieś tam w którymś kościele dzwonili na ten temat, ale pytanie jest, czy my jesteśmy kadrowo do tego przygotowani, tak?
Mhm.
Czy mamy kadry? Technologie wodorowe to samo. To jest, tak jak powiedziałem, proces, który nie wymaga emocji. Należy odejść od emocji, popatrzeć na to w sposób pragmatyczny, nałożyć na to możliwości technologiczne i finansowe, no bo ktoś w końcu za to musi zapłacić.
Mhm. Tak kończąc, chciałabym jeszcze zapytać właśnie, czy przebranżowienie górnictwa, a także tych miast takich typowo górniczych, no to czy to jest nieuniknione?
Jest to nieuniknione i widać tego najlepsze efekty. Proszę zwrócić uwagę, no, sąsiednia gmina Żory.
Mhm.
Tak? Jeszcze początkiem lat 90. ubiegłego wieku, jak to się ładnie mówi, tak, to 60% było zatrudnionych w górnictwie albo w branży okołogórniczej. Kopalnia Żory zlikwidowana w 90 bodajże 5, 6 roku, bezrobocie rzędu 30 paru procent, ale takie odejście, spokojne odejście od górnictwa, przebranżowienie miasta w wiele kierunków gospodarczych spowodowało to, że dzisiaj ten problem jest w ogóle nieodczuwalny.
Mhm.
Katowice. Proszę zwrócić uwagę, w środku miasta była kopalnia Katowice, inne kopalnie, tak, na terenie których dzisiaj mamy Silesię, największy obszar handlowy, mamy strefę kultury na terenie kopalni Katowice, tak, mamy NOSPR na tym terenie, Muzeum Śląskie i tak dalej, i tak dalej. To się w czasie przebranżowiło. No, Gliwice też były miastem częściowo górniczym, ale dzisiaj pozostał ten południowy obszar, zaczynając od Rybnika naprawdę, no na terenie Rybnika mamy kopalnię, Jastrzębie, tak?
Mhm.
I efekty widać już w takich gminach jak na przykład Wodzisław, Tak? My musimy popatrzeć na to, że to wymaga dobrego programu, spokoju i czasu.
Czyli tak jak powiedzieliśmy, to jest nieuniknione i tak jak Pan wspomniał, to się już dzieje.
I to się dzieje i to jest kwestia tylko, czy to będzie rok 49 tego wieku, a czy może nawet wcześniej.
Ja niestety muszę już zakończyć. Dziękuję Panu bardzo za rozmowę, a Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Przypomnę, że naszym dzisiejszym gościem był profesor Zygmunt Łukaszczyk z Politechniki Śląskiej. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.